Witaj, Julka, cześć. Słuchaj.
Tak wyglądają obecnie lekcje nauki gry na instrumentach w Państwowej Szkole Muzycznej imienia Grażyny Bacewicz w Limanowej.
Zajęcia w naszej szkole odbywają się online przede wszystkim, ale i są sytuacje takie, kiedy chcąc brać udział w konkursach online, no musimy te nagrania zrobić w szkole, bo potrzebny jest akompaniator, potrzebny jest fortepian. No i oczywiście w reżimie sanitarnym to robimy, ale no, musimy się spotkać z tym uczniem, bo inaczej nie jesteśmy w stanie brać udział właśnie w takich konkursach. A powiem szczerze, że dużo nauczycieli bierze i mamy sukcesy w tych konkursach.
Ze względu na epidemię placówka nie może organizować naboru tak, jak to miało miejsce w latach poprzednich. Stąd dyrektor szkoły zwrócił się do lokalnych mediów, aby pomogły w rekrutacji uczniów.
Termin przesunięty został na 14 czerwca, a zawsze robiliśmy to z 2-3 tygodnie wcześniej, z tego względu, żeby oddać sobie jeszcze czasu. Może się uda, że jeszcze gdzieś tam, może nie z koncertami do szkół pojedziemy, tak jak to robiliśmy zwykle, ale przynajmniej z jakąś informacją do tych małych dzieci, do ten 1-3 czy 3, 4, 8.
No i na koniec zachęcamy oczywiście wszystkich chętnych.
Oczywiście. Wszystkich zapraszam do Szkoły Muzycznej w Limanowej. Zapraszam na wszystkie instrumenty, które tutaj posiadamy, prawie większość instrumentów, które są w gamie Szkoły Muzycznej. I gwarantuję, że na pewno nie pożałujecie tego w przyszłości.